Ze względu na stan epidemiczny wprowadzony w kraju, te wakacje będą dla wielu osób inne niż do tej pory. Miejsko Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki oraz Miejsko Gminna Biblioteka Publiczna imienia Leona Korusiewicza w Siewierzu jak zwykle przygotowali wakacje pełne atrakcji zgodnych z panującymi obostrzeniami.
Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna imienia Leona Korusiewicza w Siewierzu w tym roku organizuje wirtualne wakacje z duchami. Niestety z powodu pandemii nie mogliśmy zorganizować zajęć wakacyjnych w tradycyjnej formule, nad czym niezmiernie ubolewamy. Co roku bowiem organizujemy zajęcia literacko-plastyczne, które cieszą się ogromną popularnością wśród dzieci i młodzieży. W tym roku musieliśmy zmienić charakter naszej pracy na pracę online. W tym celu zebraliśmy legendy dotyczące Siewierza, między innymi o Czarnej Damie, o mądrym pomyśle księcia siewierskiego, o sprytnym cyganie oraz inne dotyczące pobliskich miejscowości, między innymi o dzwonie z Brudzowic, dotyczące Żelisławic, Gołuchowic, Wojkowic Kościelnych. Zaprosiliśmy do opowiadania legend gospodarzy naszego miasta, słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku, pracowników Urzędu Miasta i Gminy Siewierz, sołtysów. Również panie bibliotekarki zostały zaproszone do opowiadania legend, ponieważ na co dzień w swojej pracy podczas prowadzenia lekcji bibliotecznych przekazują taką wiedzę właśnie dzieciom i młodzieży. W tym celu właśnie prosimy o śledzenie naszej strony internetowej i Facebooka, gdzie w dniach od 13 do 31 lipca będą ukazywały się nagrania z opowiadanymi legendami. Mamy nadzieję, że te legendy chociaż troszkę przybliżą wiedzę dotyczącą naszego regionu i zgromadzą właśnie tą wiedzę, która jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Serdecznie zapraszamy do, tak jak mówiłam wcześniej, do śledzenia naszej strony internetowej i Facebooka.
Jak co roku Miejsko-Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu przygotowało szereg atrakcji dla dzieci i młodzieży szkolnej. Już od 6 lipca bardzo serdecznie zapraszamy na zajęcia plastyczne. W drugim tygodniu wychodzimy na zewnątrz i zapraszamy bardzo serdecznie na kompleks sportowo-rekreacyjny Orlik, gdzie odbędą się zajęcia ogólnorozwojowe. Trzeci i czwarty tydzień to wakacyjne warsztaty kreatywne, gdzie dzieci będą mogły między innymi wykonać babeczki musujące do kąpieli. Zapraszamy również na Zamek Siewierski, gdzie odbędą się spotkania z rycerzem oraz wakacyjne spotkania pod nazwą Tajemnice Zamku Siewierskiego. Oprócz tego zapraszamy na rycerskie opowieści na Zamku w Siewierzu. W każdy poniedziałek miesiąca lipca i sierpnia zapraszamy na skatepark, gdzie będzie odbywał się największy projekt szkoleniowy w Europie na skateparkach, prowadzony przez grupę Extreme City.
W każdy wtorek miesiąca lipca od godziny 15:30 zapraszamy dzieci w wieku od 7 do 12 lat na kompleks sportowo-rekreacyjny Orlik w Siewierzu, gdzie odbędą się również zajęcia ogólnorozwojowe. Ponadto w każdą środę miesiąca lipca w Izbie Tradycji i Kultury Dawnej w Siewierzu odbędą się spotkania z historią rzemiosł dawnych w Siewierzu. Zapraszamy również do Wakacyjnej Akademii Młodego Muzyka. Są to zajęcia indywidualne, nauki gry na instrumentach dętych. Zapisy na zajęcia przyjmowane są u instruktora Orkiestry Dętej w Siewierzu. Zapraszamy również do wzięcia udziału w konkursie fotograficznym oraz konkursie plastycznym. Regulamin tych konkursów, jak również wszystkie szczegóły dotyczące zajęć odbywających się w Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu znajdziecie na naszym Facebooku oraz na stronie internetowej. Sytuacja epidemiologiczna w naszym kraju w znaczący sposób wpłynęła na funkcjonowanie wszystkich instytucji kultury. Dlatego też musieliśmy wprowadzić procedury oraz obostrzenia związane z funkcjonowaniem naszej działalności. Zachęcamy do zapoznania się z tymi procedurami oraz z zasadami bezpieczeństwa wprowadzonymi na czas wakacji. Dostępne są one na naszym Facebooku oraz na stronie internetowej. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa, do aktywnego uczestnictwa w naszych zajęciach wakacyjnych.